Dzień dobry Słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i Samca Alfa kanale. We wtorkowym speedbuildzie, słuchajcie, dzisiaj troszeczkę w starej formie, czyli bez twarzy, ponieważ chciałabym tak mieć w realu, żeby dzisiaj po prostu tej twarzy nie mieć, bo jak w starej formie dzisiaj jest filmik, tak ja jestem po prostu nie w formie. I no, wiecie, jak przystało na ponoć płeć piękną, nie grzeszę dzisiaj urokiem osobistym w ogóle i nie chciałabym nikogo wystraszyć. Tym bardziej, że ruszamy z nową serią, ponieważ, no cóż, widziałam wielu zagranicznych, ale i też troszeczkę polskich youtuberów, którzy jakby odświeżają domki w cenie domku. Tak. Więc słuchajcie, na pierwszy rzut przyszedł widok na kamieniołom, czyli jeden z domków, który dostajemy w podstawce. I oczywiście odświeżam go, robię renowację, tylko posiłkując się podstawką. I jeżeli, słuchajcie, będziecie chcieli na żywo porozmawiać ze mną o tego typu różnych wyzwaniach, które między innymi można obejrzeć u naszej wspaniałej, no nie do końca naszej, bo zagranicznej Lil Simsy, to jeżeli będziecie chcieli na żywo ze mną porozmawiać, no to już niedługo będę na Coperniconie. Będzie można mnie i samca zobaczyć dwa dni, ale Copernicon trwa od piątku dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego. I słuchajcie, poza mną i samcem będą tak, tam takie gwiazdy simowego YouTube'a, że my tam gdzieś będziemy w kąciku, w simowej wiosce, która ma fantastycznych organizatorów. No i słuchajcie, wbijajcie, bo poza Simsami i simomaniakami tam będzie dużo różnych kolorowych, fajnych ludzi, cosplayerów, fanów fantastyki i w ogóle sprzedawców i niesprzedawców i y, masa różnych prelekcji. Będzie na pewno można z ogromną ilością osób pogadać o tym, co nas kręci. Takie o naszych hobbich. No. No bo wiecie, o Simsach ja za bardzo nie pogadam w gronie moich klientów, no bo jak jesteście tutaj dłużej na kanale, wiecie, że jestem wariatką szaloną i prowadzę J D G w Polsce. Tak, szaleństwo, bardzo duże. No ale ponoć są tylko wariaci coś warci. No i jeżeli chodzi o ten domek, mówiąc o wariactwach, yy, trzymałam się budżetu, budżetu, który był od A do Z, czyli jak wprowadziłam simkę, skasowałam wszystkie mebelki. Starałam się też troszeczkę bazować na bryle, trochę chciałam jakiegoś tam koloru wprowadzić, oczywiście powychodziło jak powychodziło, bo nie oszukujmy się, bardzo dużo domków. Fakt, było odświeżenie w jednej z aktualizacji do gry podstawowej, ale bardzo dużo domków nadal pozostało w tej takiej pierwotnej, niezmienionej formie. A no już sporo lat Simsy mają, no tak, sporo lat temu były wydane.
E, no i przydałyby się na pewno jakieś tam dalsze aktualizacje, więc wzięłam po prostu tak, no, bo jeszcze Newcrest nie skończyłam, więc robię sobie kolejne wyzwanie. Ale bardzo chciałam zastosować szklane ściany. To po pierwsze. Po drugie, chciałam też zrobić coś takiego przyjemnego, szybkiego, relaksującego. Coś, co po prostu jakoś tak będzie miłe. Tak. I jest e, oczywiście drewn, dużo drewna, jest sporo czerni. E, chciałam zachować taki nadal klimat, trochę można powiedzieć lat sześćdziesiątych, bo to jest chyba w Oazie Zdrój. Tak, czy jakoś tak. Oaza, w każdym razie. O, tak, nie pamiętam dalej teraz nazwy. Wstyd jak jasna, ciasna, ale naprawdę skoro nie chcę wam pokazywać twarzy, to sobie możecie dopisać, jaki miałam dzisiaj ciekawy dzień. Kiedyś na pewno wam poopowiadam. Tym bardziej, że też w wielu moich planach jest, żeby jednak ruszyć jakieś tam Instagramy, TikToki i robić tam shorty na zasadzie, co znosi psychika grafika. Bardzo fajna grupa na pewnym, no cóż, na pewnym portalu społecznościowym. Okej, to tak, jeżeli chodzi dalej o ten domek, jest sypialnia główna, jest tak jakby centrum, miejsce, biuro, pseudobiuro, bo w korytarzu. Jest pokój dla dwójki dzieci, jest salon z aneksem kuchennym, bo jakoś tak wygodnie z aneksem w Simsach, bo też taniej, a zresztą ja mam oddzielnie kuchnię, co czasami doceniam, na przykład jak jest coś takiego smrodlitw-, smrodlitwego, smrodkującego, tak, gotowanego, a czasami mi po prostu szkoda tej przestrzeni, która marnuje się na te ściany, więc to jest takie na dwoje babka wróżyła. W każdym razie poużywałam sporo rzeczy z debuga, no bo nie oszukujmy się, jak się nie używa rzeczy z debuga, no to ym, trzeba by było za niektóre jakby odpowiedniki niedebugowe płacić. Tak, a jak ma się ograniczony budżet, to każdy simoleon jest na wagę złota. Chociaż złoto chyba w Simsach nie jest takie fajne. Mówiąc jeszcze o Simsach, wszystko wskazuje na to, że najbliższy, najbliższe duże rozszerzenie będzie na jakiś czas ostatnie. Otóż e, twórcy na dawnym takim ptaszku, teraz, e, no cóż, takim X Y Z, ja się śmieję, ogłosili, że chwilka przerwy, no i że jakieś coś szykują związanego z podstawką. No słuchajcie, było kilka aktualizacji w karierze Simsów czwórki, które no były rewolucyjne dla tej gry. Choćby przejście z trzydziestu dwóch na sześćdziesiąt cztery, tu mnie może pal-, pamięć mylić, bo słuchajcie, jestem stara i no antyczna i po prostu tak bywa. No, ale tak mi się też wydaje. Wydaje mi się, że ogólnie choćby zmiany, jakie były wprowadzone, nawet paznokcie. Tak długo, przypominam, Simy nie miały paznokci. Dla tych, którzy od niedawna grają w Simy, nie miały paznokci i nie były darmową grą. No, mają teraz miliard D L C-ków, y, będą miały jeszcze drugi miliard kitów, ponieważ, y, no, po dużym rozszerzeniu, które już jest niedługo, Czekają na nas oczywiście kolekcje, ale też i update'y. I ja mam naprawdę ogromną nadzieję, że te update'y nie będą przynosiły więcej bugów. Bo powiem Wam, trafił mi się bug związany z kasą. Przeprowadzałam sima i był wiecznie błąd związany z kasą. Nieważne, czy czyściłam save'a, czy to, czy tamto. Tak, marchewę. Marchewa jest moim simem z wyzwania Lil Simsy Very Veggie. Jest to trzecia generacja. No i chciałam wreszcie dać go na docelową wielką parcelę, bo się trochę chłopak dorobił na tych koniach. No i nie oszukujmy się, szukam mu też drugiej połówki, jeszcze nie określona do końca, bo był taki miły listonosz, ale tak się dogadać nie mogą, ale teraz się taka miła wróżka pojawiła, więc kto wie, kto wie, może tam być ciekawie. Chociaż jest nieprzystępny, więc nie ułatwia mi życia chłopak. Wracając, no i ma tam trzy koniki, oczywiście nieśmiertelnego kota burmistrza Wibrysa. Nie wiem, mam jakąś słab, słabość do tego N P C-a. W każdym razie pojawił mi się non-stop bug związany z kasą. Nieważne, jakbym się nie nastarała, tak były wiecznie błędy, a kody na kasę nie działały. Nawet potem te modowe. No więc co? To powiem Wam, yy, musiałam wprowadzić jego ciotkę do domu, a jego po prostu odłączyć od rodziny. No i tu już za pomocą kodu wpisałam mu mniej więcej budżet, no to znaczy wyliczyłam sobie na kalkulatorze, nie żeby nie było, jaki powinien mieć, wyprowadzając się z domu. Trochę mi przykro było, bo miał te wszystkie kibelki, nie kibelki, różne rzeczy już tak super porobione. No bo oczywiście też podpatrzyłam u Lil Sims i granie bez przyłączy, więc też stwierdziłam, że marchewa, rancho, te sprawy, koniki, no to tak mi pasuje. Rancherskie życie bez przyłączy i tak sobie utrudnię. Tak, Lil Simsy jest bazą ogromną inspiracji do grania, ponieważ jest to chyba jeden z dłużej działających i mocniejszych Simstuberów w ogóle na świecie. No oczywiście też mam ogromną słabość do Jamesa Turnera, no ale on nie daje tak często. No nie daje tak często. No poza tym mam jeszcze grono naszych polskich Simstuberów, których tam podglądam w trakcie pracy, bo jak mam czasami taką, że nie muszę pracy, nie, nie muszę mieć odsłuchu, czyli nic nie montuję, nic tam jakoś tak nie mam klienta na telefonie, no to polscy no, Simstuberzy towarzyszą mi w mojej niedoli. Tak, towarzyszą mi. No i tak, więc możecie ich spotkać. Tak, możecie ich spotkać jak najbardziej na Coperniconie. Ej, powiem wam, jaram się. Serio, jaram się na ten wyjazd, mimo tego, że pewnie będę na zasadzie, o matko, tyle ludzi i tak dalej, bo wiecie, ja tutaj jestem fifa, rafa, żyrafa, szeroko potrafię się uśmiechać w tłumach. Yy, w tłumie? W tłumach? Nie, jeden tłum. No, w sensie w tłumie. Yy, I przybieram taką dobrą maskę, taką wiecie, uśmiechu, a w środku jest chomik, który po prostu się boi. Tak, chomik, który się po prostu boi.
I chyba każdy introwertyk mnie rozumie. No. No ale słuchajcie, pracowałam w mediach, pracuję od dwa tysiące piętnastego roku. Matko kochana, jaki antyk ze mnie. dziesięć lat temu zaczęłam pracować w mediach. No i nie, nie miałam wyjścia. Chcia-, lubię smak chleba, więc musiałam się po prostu nauczyć z tym funkcjonować i wychodzić do ludzi. No. Ale później przychodzi taki dzień czasami, żeby nie było, ja wiem, że teraz jeżeli samiec to oglądasz w tym miejscu, to się uśmiechasz na zasadzie ty i wolne, ale tak, przychodzi czasami dzień wolny i trzeba naładować baterię. Więc słuchajcie, jeżeli jesteście introwertykami i mieliście jakiekolwiek wyrzuty sumienia kiedykolwiek, że źle się czujecie, nawet po rodzinnym spotkaniu, które jest przyjemne, nie zawsze są przyjemne, ale są przyjemne, albo z przyjaciółmi, to nie jest nic złego. Po prostu nasze baterie społeczne, no, mają taką mniejszą pojemność, szybciej się rozładowywują i my potrzebujemy je trochę dłużej ładować. To nie jest nic złego. No i słuchajcie, bardzo się tulcie ode mnie, y, kochajcie swoje, y, to, jacy jesteście i swoje baterie słoneczne. Słoneczne, społeczne. Słoneczne też, słuchajcie, też słoneczne, bo słońca na razie jak na lekarstwo. No, wchodzimy w jesień. No to tak, zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, być na bieżąco z tym, co wrzucam z samcem na kanał. I dajcie znać, czy ta seria jest całkiem fajna. Takie wiecie, renowacja w tej samej cenie, co jest budynek. I z tymi samymi dodatkami. No to co? Buziaki. Pa, pa!